Siemanko, siemanko ludziska, ja jestem Olgierd ThePlayer, to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym filmie jest ze mną Piotrox i Belsi.
Siema.
I mamy dla was nietypową informację, bo impostorek, można powiedzieć, że nas oszukał.
Siema.
Dum, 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 dum.
<laughs>
No, ni- niestety, niestety okazał się angielską szynką, czyli hamem.
No, teraz najpierw ty mów, Belsi.
No nie wiem. Bardziej wyjaśnię sprawę. Odsuń się, Piotrox! Tu jest kamera.
No, gadaj, no.
Więc tak. Więc tak. Więc, impostorek. Nagrywaliśmy odcinek. Nagrywaliśmy odcinek i jak nagrywaliśmy Fame M M A z Olgierdem. No i oczywiście byliśmy na kanale głosowym na serwerze i impostorek po, postanowił, że zrobi sobie jaja. Po prostu chciał się pofleksować, że na kanale youtuberze, że ma czterysta subów i tak dalej. I po prostu na niewidce trollował nas. Ponieważ jak się biliśmy, to mm, hitował nas z mieczyka tego diaksowego i mieliśmy mało serduszek i po prostu uznaliśmy, że nie ma sensu tego nagrywać i y,
I kli- sklirował mi cały ekwipunek, zabrał wszystkie itemy.
dokładnie wyczyścił, y, y, po prostu sklirował to i mówi, że to nie on, że to ja zrobiłem i jak nas nie było na serwerze, on włączył ten serwer y, i po prostu albo ktoś z nas nie wyłączył i sobie wszedł i y, po prostu zniszczył nam y, wszystko. Po prostu domki nam dirtem obudował, co nie?
Mhm.
Przykład, y, no, y, przykład
Tylko swojego nie zniszczył. Bartkowi zniszczył, Piotroksowi, Belsiemu.
dokładnie mm, w moim, y, w moim zamku postawił jakieś drewna na wejściu i w ogóle mm, po prostu wszystko obłożył dirtem, tak można powiedzieć, i po prostu nas wystawił.
No, teraz, y, teraz uciąć niech Piotrox się wysłowi.
E, Moim wypowiedzeniem jest takie, że na Discordzie... Aha, dobra, dziękuję. Że na Discordzie impostorek zaczął mnie, hejt, mnie obrażać, po prostu shipował mnie.
Dobra, już niech gada.
Jak wbijecie na Discorda, jest taki kanał, sz- e, gdzie możecie bawić się. Że, możecie, że możecie po prostu e, sz- e, pisać ship. No i to, to jest takie dla beki, a on mnie shipował z takimi no niefajnymi rzeczami.
Na przykład głównym.
I jeszcze, no na przykład, no i chłop myśli, że jest fajny, a porównywanie po prostu, e, no wiecie, żarty o gównie to jest po prostu poziom e, nie wiadomo kogo. To jest, e, to jest takie, e, nie, po prostu czyste.
Niewyobrażalne.
No, to jest po prostu takie dziwne. I moim wy-, ale on jakoś, e, był miły. Był miły. Jednego dnia po prostu mu odwaliło, w-, wypił za dużo G P S-a, więc widzo-, więc widzowie, nie pijcie G P S-a za dużo.
Tak.
Co jest?
I no wiecie, i, e, i możecie wpadać na Discorda, link w opisie. Moje wypowiedzenie jest takie, że impostorek, e, wypił za dużo G P S-a.
<laughs> Dobra.
Teraz Olgierd.
Teraz ja, nie mogę się wydostać z tego. O, dobra, dzięki. Dobra, teraz ja. Niech każdy wypije te... O, newsy to są właśnie newsy. Niech każdy wypije sobie Red Bulla, żeby go było widać. Halo, każdy pije Red Bulla.
<laughs> U nas, u nas chodzi z samym koksiakiem.
Dobra. Ma Red Bulla.
<laughs>
Ty masz Red Bulla? Dobra, wypił Red Bulla, git.
Nie.
Dodał ci skrzydeł. Dobra, moje wypowiedzenie o impostorku. Jest to bardzo osoba, która nas oszukała. I jest to bardzo złe, co on zrobił. Nie wiem dlaczego, po co. Zepsuł nam cały, cały odcinek. I co jeszcze? Rozwalił nam cały
No i zachował,
I, i no i,
serwer.
zachował,
I...
no i to, że jest jeszcze...
zachował pieniądze.
Ej, no i to, że jest Berlinką.
<laughs> Berlinką.
Można zauważyć, że po prostu tu napisał tabliczkę. A, nieważne, to ja napisałem. Po prostu przeszkodził nam. Planowaliśmy zrobić odcinek Fame M M A od bardzo dawna.
No.
Zrobił piorun pier... Nieważne. No i po prostu
Już nie będę mówił jak. <laughs> A ja mówię Matko Bosko. Co, co, co? Co to się stanęło?
Ej, dobra, dobra, to widzowie, to jest zak-, widzowie, to jest zakończenie tych newsów.
Ja się zgadzam. Ja się zgadzam z Piotroksem, że wypił za dużo Red Bulla. Czy tam G P S-a.
Tak. Ej, widzowie, to jest zakończenie tych newsów. Ja mam nadzieję, że wam się te newsy podobały i będziemy się starać, że co tydzień, e, może w sobotę, nie wiadomo kiedy, będą newsy serwera.
No właśnie. W tym studiu.
To, no właśnie. Nie, nie ma już studia, niestety.
Aha. Nie, no nie wierzę. Dobra, to pa. Pa widzowie, elo, elo, siema. trzy, dwa,